Tatuaże 3D to tak naprawdę tatuaże, które sprawiają iluzję tego, że są trójwymiarowe. Jest to obrazek, który po odpowiednim wykonaniu i oświetleniu wydaje się, że można go prawie dotknąć, że wystaje ze skóry. Jak wykonuje się taki tatuaż? Tak naprawdę wykonuje się go dokładnie w ten sam sposób jak każdy inny, czyli po przygotowaniu obiektu, rysunku, projektu, który będzie wyglądał na trójwymiarowy, przenosimy kalkę na skórę i krok po kroku, stosując techniki tatuażu, takie jak konturowanie, jak cieniowanie, jak nabijanie pigmentu, blendowanie kolorów, wykonujemy krok po kroku taki tatuaż. Tutaj widzisz to w przyspieszonym tempie, gdyż proces jest jakby nie taki szybki, jak tutaj widać na filmie, jest to powolny proces. Dokładnie tłumaczę ten cały film, krok po kroku, jak wykonać taki tatuaż w naszym kursie tatuażu na stronie dziaram.pl. Tam po zakupie takiego kursu dostaniesz dostęp właśnie do wielu filmów, w tym również tego, na którym pokazuję, jak wykonać właśnie taki tatuaż 3D w powolnym tempie, oczywiście w normalnym tempie wraz z moim komentarzem, co robię, jakich tuszy używam i dlaczego. I tak naprawdę tylko o to tutaj chodzi, aby właściwie znając zasady tatuowania i wypełniania właśnie oraz cieniowania powierzchni oraz znajomość właśnie tego złudzenia padania światła, wykonać tatuaż w takim miejscu i z takimi cieniami, że faktycznie kiedy na przykład dana osoba stanie pod jakąś lampą, która rzuca w danym kierunku światło i światłocień, to tatuaż, który ona ma później wykonany na skórze, sprawia iluzję tego, że jest niemal wypukły, że niemal wystaje jakby z jej skóry. I jest to całkiem ciekawy efekt, natomiast najlepiej takie tatuaże wyglądają w miejscach właśnie takich płaskich, jak ramię, przedramię, ewentualnie właśnie klatka piersiowa, bądź też łopatka, bo wtedy ten efekt jest jakby ciekawszy, nie ma tego zakrzywienia powierzchni, więc pamiętaj, żeby taki tatuaż wykonywać również w miejscu, które się do tego nada, czyli jakby odpowiedni będzie też kąt padania światła na to miejsce, żeby jak najbardziej uwzględnić ten efekt tej iluzji, tego światłocienia. I cóż, zapraszam Ciebie do obejrzenia całości tego materiału w naszym kursie oraz oczywiście do komentowania, co byś chciał zobaczyć w następnym odcinku.
I tak naprawdę tatuaże 3D, jak widzisz, nie różnią się w wykonaniu niczym specjalnym od innych tatuaży. Jest to po prostu technika rysunku, technika, która rzuca pewien światłocień i sprawia iluzję tego, że jest to trójwymiarowy tatuaż, a naprawdę oczywiście on nie jest trójwymiarowy. Jest po prostu tak wykonywany, że sprawia takie wrażenie. Więc nawet jeżeli jesteś osobą, która przymierza się do takiego tatuażu, to widzisz właśnie na tym etapie, jak taki tatuaż powstanie, jak to wygląda i nie jest to tak naprawdę nic strasznego. Zwykły tatuaż, który sprawia właśnie pewien efekt, który jest oczekiwany przez tatuażystę. No i cóż, zapraszam Ciebie, jeżeli chcesz się nauczyć wykonywać takie tatuaże oraz inne, do odwiedzin naszej strony dziaram.pl, zapoznania się z naszym kursem. Nasi kursanci samodzielnie już są w stanie wykonać swoje tatuaże, dodają je na naszą grupę, do której dostęp dostaniesz po zakupie takiego szkolenia. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania.